Hi, how are you? Matt Watson here for CarWow.
Cześć, jak leci, tu Matt Watson z carwow.
So I'm sat in an Audi R S e-tron G T.
Siedzę w Audi R S e-tron G T.
Next to me is an Audi R S three, and next to that is an Audi R S six, and we're gonna have a drag race on an indoor ski slope because I wanna compare how well these different four-wheel drive systems from Audi do on low grip situations such as snow.
Obok mnie jest Audi R S trzy, a obok niego Audi R S sześć. I urządzimy sobie wyścig na stoku narciarskim, bo chciałbym sprawdzić, jak dobrze te odmienne napędy Audi na cztery koła radzą sobie przy obniżonej przyczepności jak tu.
So we've got an electric four-wheel drive system, Haldex four-wheel drive system R S three, and a good old-fashioned quattro four-wheel drive system in the Audi R S six.
Tu mamy elektryczny napęd na cztery koła, tutaj napęd Haldex i stary dobry napęd Quattro w Audi R S sześć.
Now let me tell you about this R S six R S three.
Ale najpierw powiem wam o e-tronie. Ma dwa silniki elektryczne w sumie o mocy sześciuset czterdziestu sześciu koni i ośmiuset trzydziestu niutonometrów na przedniej i tylnej osi.
It's got two electric motors combined that puts out six hundred and forty-six horsepower and eight hundred and thirty newton meters of torque. Front axle, one on the rear axle, so you've got all-wheel drive.
To dość ciężkie auto przez akumulator, waży dwa tysiące trzysta czterdzieści pięć kilo.
This is quite a heavy car for the batteries and stuff, so it weighs in at two thousand three hundred and forty-five kilograms, and it's quite expensive as well.
I kosztuje też sporo.
Starts from one hundred and fifteen thousand pounds.
Ceny zaczynają się od sześciuset dwudziestu tysięcy złotych.
Now let's find out about the R S three.
Dowiedzmy się czegoś o Audi R S trzy. Cześć Nick, jak się masz?
Hello Nick, how you doing?
Hi Matt, I'm doing very well. I'm a bit cold, to be honest.
Dobrze, ale jest zimno, ale mam podgrzewane fotele.
Nothing a heated seat can't fix.
Exactly.
Dokładnie, ustawiłem temperaturę na dwadzieścia dwa stopnie.
I've got the temperature twenty-two, my heated seat on, my big jacket on as well.
Mam też grubą kurtkę. Ogólnie na zewnątrz jest dość ciepło, ale mroźno jest tutaj.
It's actually quite warm outside, but freezing here. Anyhow, tell me about your car stats.
W każdym razie zdradź mi statystyki twojego auta.
It has a two and a half litre five-cylinder turbocharged petrol engine which puts out four hundred horsepower, five hundred newton meters of torque.
To pięciocylindrowe dwa i pół litra w benzynie i z turbo o mocy czterystu koni i pięciuset niutonometrów.
Puts all that through a seven-speed dual-clutch automatic gearbox with a clever clutch pack that can send up to fifty percent of all of that power to the rear wheels.
Jest siedmiobiegowa automatyczna skrzynia z podwójnym sprzęgłem, które może przesłać do pięćdziesięciu procent całej mocy do tylnej osi.
Then there's a nifty little electronic differential that can send up to a hundred percent of that power to either rear wheel, depending on which one has the most.
Jest tu też elektryczny mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, który może przesłać do stu procent tej mocy do każdego z tylnych kół, w zależności od tego, które ma lepszą przyczepność.
Basically, that car has an engine like across the way like that.
Twoje auto ma silnik w ten sposób.
It's called transverse, and it has a Haldex four-wheel drive system, which enables a maximum of fifty percent of the power to the rear wheels when they start to slip.
I ma napęd na cztery koła, który może przesłać maksymalnie pięćdziesiąt procent mocy do tylnych kół, kiedy przednie zaczną się buksować.
How much does that thing weigh and how much does it cost?
Ile ten wóz waży i ile kosztuje?
It weighs one thousand five hundred and seventy kilograms and it costs a smidge over three hundred five thousand pounds.
Waży tysiąc pięćset siedemdziesiąt kilo. A kosztuje niewiele ponad trzysta tysięcy złotych.
A lot cheaper than this one, a lot lighter.
To o wiele mniej od mojego. I jest o wiele lżejszy.
Anyway, let's find out about the R S six.
Posłuchajmy o R S sześć, oddam głos nowemu prezenterowi niemieckiego kanału carwow, Danielowi.
I'll go over to new German CarWow YouTube presenter, Daniel. Hey Daniel, you're right.
Cześć Daniel, wszystko w porządku?
As happy as can be.
Jestem szczęśliwy jak tylko się da.
Why is that?
Czemu?
Do you think you've got the best car yeah?
Myślisz, że masz najlepsze auto?
I would like to think so. I have a four liter V eight that has six hundred horsepower, eight hundred newton meters of torque.
Wierzę, że tak. cztery litry V osiem o mocy sześciuset koni i ośmiuset niutonometrów z ośmiobiegową automatyczną skrzynią.
It's going through a eight-speed automatic gearbox, also a quite clever differential that is able to send up to one hundred percent of this power to the rear, and I have an electronically controlled mechanical locking differential at the rear.
Mam też dość sprytny dyferencjał, który jest w stanie przesłać do stu procent mocy na tył. I mam też elektronicznie kontrolowaną mechaniczną blokadę dyferencjału.
And the car weighs two thousand seventy-five kilograms.
Samochód waży dwa tysiące siedemdziesiąt pięć kilo. A ile kosztuje?
And how much does it cost?
It costs a hundred thousand pounds.
pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
The R S six has the engine mounted lengthways, which is...
R S sześć ma silnik zamontowany wzdłuż, co jest lepsze. W każdym razie ścigajmy się.
Anyway, let's race, see what happens. Anyway, let's race.
Buy, sell.
Now before we race, we're going to the obligatory car sound check.
Zanim zaczniemy, przeprowadzimy obowiązkowe sprawdzenie dźwięku.
So I'm gonna start with the R S six.
Zaczniemy od R S sześć, odpalaj.
So let's have a listen to the R S six. Go rev it up. Yeah, I can hear it echo.
Aż słyszę echo, ale i tak tam jest soft limiter.
The limiter. So how many revs is your soft limiter coming in at, Daniel?
Do ilu obrotów pozwala ci dobić soft limiter, Daniel?
It's coming in at about three and a half thousand.
Do trzech i pół tysiąca. Okej, no to czas na R S trzy i jeszcze więcej soft limitera.
Okay, so let's rev up the R S three and experience some more soft limiterage.
All right, R S three, so what was your soft limiter coming in at?
Do ilu obrotów dobija u ciebie?
About three thousand eight hundred.
Około trzech tysięcy ośmiuset.
Yeah, well, my car doesn't even make a noise.
Cóż, mój samochód w ogóle nie wydaje dźwięków.
It doesn't sort of make some like futuristic noises. So we're gonna do the thing that we normally do.
Zrobimy więc to, co zwykle w tym przypadku montażysta doda jakiś śmieszny odgłos.
Uh, the engineer is gonna make some funny sounds for the electric car. There we go.
No i proszę, niezłe, co?
Didn't it? Now we're gonna race, and if you like drag racing, if you haven't already, make sure you subscribe to the channel, notifications on, that way you won't miss a single upload.
Czas na wyścig, a jeśli lubicie wyścigi, upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał. Kliknijcie w dzwoneczek, aby włączyć powiadomienia, dzięki temu nie przegapicie żadnego filmu.
Oh, loads of traction.
Dobra przyczepność.
We're on Pirelli P zeros.
Jedziemy na Pirelli P zero.
Whoa! No! That was just mental.
To było niebywałe.
The way this got off the line, the winter tires just bit in and it just rocketed off.
To, jak to auto ruszyło, opony zimowe po prostu wgryzły się w podłoże i odleciałem.
I cannot believe that. I actually got a bit of air over the bum.
Nie wierzę, że zdołałem nawet trochę podskoczyć na wyboju.
I won that. I'm not sure what happened to second place.
Bez dwóch zdań wygrałem, nie jestem pewien, co z drugim miejscem.
Who came second, R S three?
Kto był drugi? R S trzy?
It definitely wasn't me. I bogged down at first, slid over to the right, got some grip, slid over to the left, and R S six.
Zdecydowanie nie ja. Miałem problemy z przyczepnością na starcie, rzuciło mną na prawo, złapałem tarcie, odbiłem w lewo i R S sześć już mnie miał.
I felt like we were head and head a little bit, the R S three and me.
Miałem wrażenie, że szliśmy łeb w łeb, ja i R S trzy, i potem ilość mocy zdecydowała.
And then the power.
Tym razem jechaliśmy z kontrolą trakcji.
So we had stability control on that time. Shall we dare to try it with it off?
Powinniśmy ośmielić się i ją wyłączyć?
I think what the audience wants is less stability, definitely.
Wydaje mi się, że widzowie chcieliby to zobaczyć. Dobra, teraz wjedziemy na górę z wyłączoną kontrolą.
Right, what we're gonna do now is drive up the slopes with the stability control off. And we're gonna just control them, see how they feel when they start to look a little bit higher.
Kontrolą zajmiemy się sami. Zobaczymy, jak będzie wyglądał start, który pod wzniesienie może okazać się tym razem trudniejszy.
And we're gonna see how they find traction, and then we're gonna stop halfway, regroup, and then go to the steeper slope area.
Zobaczymy, jak uda nam się znaleźć trakcję. Potem zatrzymamy się w połowie, przegrupujemy się i pojedziemy na bardziej strome wzniesienie.
The R S six is trying to go quick.
R S sześć próbuje jechać szybko.
Ah, easy.
Prościzna.
First of all, to you, R S three, you look like you struggled a little bit.
Po pierwsze, R S trzy zdawałeś się mieć drobne problemy.
It did at first, and then once the wheels slipped and gripped, then it was very undramatic.
Tak, na początku. Potem złapałem już przyczepność i czułem się jak na normalnej drodze.
<laughs> A bit like driving on a road, to be honest.
R S six, you just shot off.
A ty R S sześć po prostu wystrzeliłeś.
You think we're drag racing just literally just go.
Jakbyśmy robili normalny drag race, odpaliłeś i pojechałeś.
Yeah, it felt like it had a lot of traction.
Tak, miałem dobrą przyczepność, nie musiałem się niczym martwić, zupełnie jakbym wjeżdżał po wyciągu.
I didn't really have to care about anything. It was as easy as going up in a ski lift.
Yeah, okay, what we're gonna do now is go to the steeper section of slope.
Teraz wjedźmy pod ten stromy wjazd.
I'm gonna go out first and see how this car finds grip on a steeper, more awkward section, and then I'm gonna find a section of the slope which is so angled or steep this can't deal with.
Pojadę pierwszy i sprawdzę, jak zachowa się moje auto na bardziej stromym, bardziej dziwacznym wzniesieniu. Potem znajdę obszar pod takim nachyleniem, że auto nie będzie mogło sobie z nim poradzić. Może takiego nie będzie, a może będzie, zobaczymy.
There might not be one. There might be one. We'll find out. Let's do it. Okay, so if I try and start here, it's quite steep.
Jeśli się zatrzymam w tym miejscu, jest tu dość stromo.
And I stop on the slope, which would be a very bad thing to do in any I drive idiot, can I get going?
Zatrzymam się pośrodku wzniesienia, byłoby to czymś bardzo niedobrym w normalnych warunkach. Zachowałem się jak idiota, zobaczymy, czy mogę jechać dalej.
Stability see how this gripping. I mean, this is
To jest zbyt łatwe. A co jeśli zatrzymam się tu?
go again.
I think my weight might be helping me.
Wydaje mi się, że moja masa mi w tym pomaga.
Too easy. Let's see it's hard.
Zbyt łatwo.
This is really tricky.
Sprawmy, by było trudniej. Tu będzie naprawdę trudniej. Czy uda mi się ruszyć z tego miejsca?
Look at that, that is just crazy.
Niesamowite.
I could just drive round as I like this.
Mógłbym sobie tak tu jeździć, jak mi się podoba.
That's amazing. I'm gonna try the very tight corner, see if it can do that.
Jestem jak górska kozica. Spróbuję jeszcze raz z bardzo ciasnego narożnika.
If it does that, it's amazing.
Jeśli się uda, to będzie niebywałe.
So this is all sorts of bad.
To naprawdę kiepskie miejsce.
Side slope, steep gradient.
Boczne, strome nachylenie.
Will it do it? Oh, bottomed out a bit. <laughs> It pulled itself up.
Trochę trzęsło, ale udało się ruszyć.
<laughs> Oh. This thing is insane.
Ten wóz jest niesamowity.
I think the electric motors is able to deliver the power as and when you need them.
Myślę, że silniki elektryczne są zdolne dostarczyć tyle mocy i w tym momencie, kiedy jest to potrzebne. Choć wydaje mi się, że coś odpadło z auta.
The car
Zobaczymy, co to może być.
I think we lost this but that's all, nothing too serious.
Myślę, że straciliśmy coś takiego. Ale to tyle, nic poważnego. W każdym razie zobaczymy, jak poradzi sobie następne auto.
Anyway, car. Okay, now let's see how traditional Quattro all-wheel drive system works with stability control all the way off.
Zobaczmy, co pokaże tradycyjny napęd Quattro z wyłączoną kontrolą. Startuj.
Easy.
Bez problemu.
No problem. That was too easy, Daniel.
To było zbyt proste, Daniel.
I think you're gonna have to go straight on the bit from the side bit.
Wydaje mi się, że musisz udać się prosto do następnego wyzwania, które jest obok.
Oh, super easy.
Super łatwo.
So how was that, Daniel? Was that easy?
Jak było, Daniel?
Very easy.
Czy to było aż tak proste?
This car is completely underwhelmed.
Tak. To auto jest niewzruszone.
Okay then, Daniel, let's see if you can deliver this one round the corner.
Okej, Daniel, zobaczymy, czy uda ci się wjechać za rogiem.
No, that's not gonna help. I can see your front wheel spinning and rear wheels aren't.
Nie, to nie pomoże. Widzę, jak kręcą ci się przednie koła, a tylne nie.
Yeah, it has no chance.
Nie ma szans.
Your car was somehow magical.
Twoje auto było w pewien sposób magiczne, moje musi się poddać.
This one has to give up.
I'm surprised, Nick.
Jestem zaskoczony.
Normal Quattro is brilliant at laying power, but it just goes to show the alternator power is just so good power down where it needs it.
Quattro jest doskonałe w gromadzeniu i rozprowadzaniu mocy, jednak energia elektryczna jest znakomita w dostarczaniu mocy tam, gdzie jest to potrzebne.
It's not things alone from a single power source.
Moc nie pochodzi z jednego źródła, każda oś ma własne. A w niektórych autach każde z kół ma swoje źródło.
You have a power source for each axle, and on some cars you have a power source for each wheel.
Ale te auta nie brzmią za dobrze.
They don't sound good though, right? So before we set the R S three off, Daniel, do you think it's gonna get up there?
Zanim ruszę R S trzy, Daniel, sądzisz, że uda mu się wjechać?
I think this one certainly.
Myślę, że na pewno. Ma świetną przyczepność ze względu na silnik, który do pewnego stopnia jest na przedniej osi, a to powinno
I mean, it has great traction the front axle so this
Didn't help you. Your front wheels were spinning a moment ago and your engine is heavier than his.
pomóc. Tobie nie pomogło, twoje przednie koła przed chwilą buksowały, a twój silnik jest cięższy.
Go on then, R S three, let's see what you got.
Dawaj R S trzy, pokaż, na co cię stać.
Are we spinning? No, we're not.
Buksują mi koła? Nie.
You made it, but it didn't look the easiest, in fairness.
Udało ci się, ale nie wyglądało to na łatwe zadanie, Nick.
There was more slip than I was hoping for, but it did it.
Było więcej poślizgu, niż bym się spodziewał, ale się udało.
Okay, let's see if you can do the next one.
Okej, zobaczmy, czy uda ci się wykonać kolejne zadanie.
Thinking, no.
Myślę, że chyba nie.
Tak, jest trudniej.
Ah, yeah, it is slipperier. Still doing it.
Ale i tak się udało.
Yeah, he got a bit of slip there and it looked like, oh, maybe not, but he managed to.
Tracił przyczepność. Wyglądało, jakby miał nie wjechać, ale jednak mu się udało.
Uh, it's done everything the R S six has done so far.
Zrobiłem wszystko, co zrobił R S sześć.
Let's give it the final test, shall we?
Przeprowadźmy finalny test.
Tell you what though, Daniel, I'm pretty sure that the R S three didn't do those challenges quite as well as
Powiem ci, Daniel, że jestem pewien, że R S trzy nie wykonało tych zadań tak dobrze jak R S sześć. Co myślisz?
I agree, but he also made the result is the same.
Zgadzam się, ale mimo wszystko mu się udało. Wynik jest ten sam.
But what do you reckon?
Ale następnego nigdy nie uda mu się
He's never gonna do this, right?
No, he probably won't move.
zrobić, co? Nie, pewnie nawet się nie ruszy.
Can't even get into position.
Nie może nawet zająć pozycji.
<laughs> You're not starting from as high as me, but I'll let you off.
Nie zaczniesz tak wysoko jak ja, ale jedź, zobaczymy, co się stanie, czy w ogóle uda ci się ruszyć.
Go on, see what you can do. See if you can even move forward. At all.
Let's try one more time.
Ostatni raz.
Not allowed. <laughs> Audi says no.
Nie ma szans. Audi odmawia posłuszeństwa.
What's happening on his rear axle, Daniel?
Co dzieje się na jego tylnej osi?
There's nothing happening on the rear axle.
Zupełnie nic.
So much for fifty percent of the power is being sent to the rear.
To tyle w kwestii pięćdziesięciu procent mocy przesyłanej do tyłu.
It's not, is it?
W tym przypadku to nie działa.
I think we might have needed more than fifty percent anyway on this slope.
Na tym wzniesieniu i tak potrzebowałby więcej niż pięćdziesiąt procent.
To tell you the truth though, with the R S six as well, all the power was pretty much going to the front and just being spun away.
Ale w R S sześć też prawie cała moc szła do przodu.
It wasn't driving from the rear.
Tylko mój samochód zdołał użyć tylnej osi, bo ma tam silnik, który robi swoje bez względu na to, co dzieje się z przodu.
But only this one managed to drive from the rear because it's just got a motor at the rear which takes care of that regardless of what the front is doing. Well, I think we learned from this that four-wheel drive on an electric car is better than the traditional Audi Quattro system with a centre-mounted diff, is better than a Haldex system with a front-mounted diff, front-wheel drive shenanigans.
Myślę, że dzięki temu dowiedzieliśmy się, że napęd na cztery koła w elektryku jest lepszy niż tradycyjny system Quattro. I lepszy niż system Haldex.
There we go.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał.
Anyway, I hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę.
And
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie któreś z tych okienek albo to kółeczko, tam zobaczycie wszystkie nasze filmy.
that box there, you can find out how four-wheel drive really works. Thanks for watching.
Dzięki.